Zauważyłem, że duża grupa agentów nieruchomości przekazuje ofertę od potencjalnego kupującego do sprzedającego i z powrotem, nazywając to negocjacjami. Takiego sztucznego przedłużania procesu w oczekiwaniu chyba tylko na to, że któraś ze stron ulegnie wyłącznie ze zmęczenia, nie możemy nazywać negocjacjami. Z całą pewnością nie jest to sposób na uzyskanie możliwie najlepszych warunków ze sprzedaży dla swoich klientów, ale świadczy to o pewnej predyspozycji agenta, być może do zawodu kuriera. A tak serio, negocjacje to bardzo trudna sztuka, w której szczególnie na początku łatwo popełnić błędy. Ten, od którego zacząłem, czyli zabawa w gołębia pocztowego, to pierwszy z pięciu błędów, przed którymi chciałbym Cię dzisiaj ustrzec. Błąd drugi – mylenie przepychanki cenowej z negocjacjami. Bardzo częstym błędem jest zakładanie, że przepychanka cenowa to negocjacje. Nie ma w tym nic dziwnego, w końcu my Polacy bazarowe targowanie mamy w genach. Jednak w świecie nieruchomości negocjacje to proces, który składa się z trzech głównych etapów. Przygotowania do negocjacji, spotkania, w tym negocjacji właściwych oraz wprowadzenia ustaleń w życie. Rozmowa o cenie jest istotnym składnikiem negocjacji, ale na negocjacje trzeba patrzeć dużo szerzej. Błąd trzeci – brak przygotowania. Samym przygotowaniem do negocjacji bardzo często możemy je wygrać, dlatego nagram o tym oddzielny materiał. Tu opowiem o błędach, które agenci traktują po macoszemu, a mogą kosztować ich klientów dziesiątki, a nawet setki tysięcy złotych. Ustal, jakie potrzeby ma sprzedający, kiedy potrzebuje pieniędzy i na co, które meble zostają, a które zabiera i tym podobne. Ustal ze sprzedającymi realną, minimalną kwotę, za jaką chcą sprzedać swoją nieruchomość, żebyś wiedział, kiedy masz przerwać negocjacje i zacząć szukać innych zainteresowanych. Dowiedz się o sprzedawanej nieruchomości wszystkiego, o co może zapytać potencjalny kupujący. Sprawdź, jak Twoja nieruchomość wypada na tle konkurencji, bo inna strategia negocjacyjna będzie optymalna w sytuacji, gdy mamy najbardziej atrakcyjną ofertę na rynku i kilku realnych zainteresowanych w ciągu czternastu dni, a inna, gdy nasza nieruchomość jest wystawiona pięć procent powyżej wartości rynkowej i na realnego zainteresowanego trzeba czekać osiem dziewięć miesięcy. Czwarty i chyba najpopularniejszy błąd, czyli reagowanie pod wpływem emocji. Większość kupujących nie wie, jak negocjować, więc wytykają wady Twojej nieruchomości albo opowiadają o złotych górach u konkurencji. Jeśli nie zrozumiesz dość szybko, że to tylko pomysł na negocjacje drugiej strony, to będzie pojawiała się frustracja, która znacznie utrudni znalezienie porozumienia z daną osobą. To, jak prowadzicie negocjacje, powinno wynikać z konkretnego planu i założeń, a nie z tego, jak czujecie się w danym momencie. Kluczem do kontrolowania emocji na każdym spotkaniu jest doskonałe przygotowanie. Jeśli wiesz, jak zareagujesz w każdej sytuacji już przed spotkaniem, to rzadko kiedy emocje wezmą górę nad logiką. Na koniec błąd piąty: za dużo gadasz, za mało słuchasz. Aby mieć jak najwięcej argumentów w negocjacjach, na początku trzeba dobrze zrozumieć sytuację drugiej strony. Dlatego zamiast przekonywać na siłę i zagadywać potencjalnego kupującego na śmierć, zadaj kilka pytań, które a. Pokażą mu Twoje ludzkie zainteresowanie, chęć wysłuchania i dojścia do kompromisu oraz b. Pomogą zdobyć Ci cenne informacje wpływające na Twoją strategię. Przykładowe pytania. Dlaczego sprzedaje? Czym się kierował, ustalając cenę? Czy miał sytuację, w której miał już osobę bardzo zainteresowaną zakupem, ale w ostatnim momencie z niewiadomych przyczyn zrezygnowała?
Tak jak mówiłem w materiale o umiejętnościach miękkich, każdy patrzy na świat zupełnie inaczej i zakładanie, że argumenty, które przekonałyby Ciebie do zakupu, przekonają też innych, to poważny błąd. Jak widzisz, negocjacje to złożony proces, ale mam nadzieję, że świadomość tych pięciu błędów, o których dzisiaj wspomniałem, pomoże Ci lepiej przygotować się do kolejnych spotkań. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.